Ej, Michał krzyczy moja i ma być asekuracja. Kubuś, to musisz mu mocniej zagrać, bo tak grasz jak na hali. Już jest atak, atak, presja cały czas. Tak jest, sam Krzysiu.
Dograj, dograj, Krzysiu!
Krzysiu, wybierasz najtrudniejsze zagranie, a masz fajne granie, bliżej.
Cześć Grzegorz. Skończyła się, zaczęli właśnie, wyszli na drugą połowę, przegrywają 1-0.
Sam Karol, sam, tak. Szukaj Kacper.
No niestety trzy akcje stuprocentowe nie wykorzystali.
Spokojnie, czekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie, Dawid.
Sam Dawid, sam.
No.
Daj mu w środku.
No niestety, tak się jak to jest, no jak niewykorzystane akcje się mszczą, no i tak mieli, kurde.
Kuba jest w środku, tak.
Czekaj, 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 jest.
Tak!
Jest, 1-1 jest, jest, 1-1, właśnie wszedłem.
Brawo! Brawo panowie, o to chodzi.
Dobrze zadzwonił. No widzisz, no, jak będą przegrywać, to tam zadzwonię do ciebie.
Brawo chłopcy! Cały czas strefa wysoka i mogą grać.
Trzymaj się, hej.
I jesteśmy tam. Michał, słyszysz? Wysoka strefa.
Nie nagrałeś pewnie.
Tu masz tyle miejsca.
Dawaj, siadamy, siadamy od razu. Pres jest. Uważaj na długą, tak. Ale złe krycie, Krzysiu. Od bramki. Już dostać bliżej, bliżej.
Asekuruj, Karol, chodź do niego na asekurację.
Karol! Wchodzisz na asekurację. Nie, nie może być, to jest za daleko. Krzysiu, a ty mu nie pozwól się obrócić. Nie może się obrócić. Tak jest, twardo gramy.
Daj mu, Dawid, daj mu, Dawid.
Już. Świetna piła. Tak jest, twardo chłopcy, tak jest. Ale Cimianka, panowie.
Krzysiu!
Trzeba to przyjąć i zagrać.
Przyjęcie jak...
Prosta piłka, Krzysiu, nie szpic. To nie halka. Tak jest. Bez faulu, bez, zamknij. Bardzo dobrze. I długa, Kubuś, mocno. Jeden na przebicie.
Dalej!
Kacper.
Wejdź, Dawid!
Kacper, wejdź, dostaniesz tam dobrą piłkę. Tak, o to chodzi, brawo. Krzysiu, spokojnie, nie masz presji żadnej na sobie. Brawo, Dawid, taka walka. Przyjmij, zostaw. Ważna asekuracja, zostaw Kasprowi. Szeroko, Krzysiu, do boku.
Krzysiu, to jest twój 82, nie możecie wyprzedzić.
Uważaj, uważaj.
Czekasz na niego.
Karol do asekuracji przechodzi.
Tak jest.
Dawaj, Kuba! Doskok, doskok, bo nie ma! Aj, skoczyło.
Skoczyła, brawo Szymuś, brawo! Zamykamy przestrzenie, dawaj, dawaj, już są nasi. Hop, tak, gra długie, uważaj. Tak jest, nasza piłka, już! Raz do przodu, Krzysiu, do przodu, bo tu jest... Świetnie, brawo. Krzysiu, nie odrywaj nogi, uważaj.
Idź, idź, idź!
Tak, Michał, twoja. Świetnie, Michał, brawo, asekuracja. Już krycie, Krzysiu. Tak, Krzysiu, jak się czujesz, dasz radę? Przed sobą, blisko.
Do asekuracji, Szymek!
Zasekuruj. Jak mój... Uważaj, uważaj. Bramkarz, tak jest. Ale żyjemy, ja to mam mówić.
Patrz na Kacpra!
Czy wy sami to macie sobie mówić? Kasper, zablokuj go, tak.
Daj mu!
Nie tak. Już jest atak, już jest cały czas atak. Szybciej, Kubuś. Brawo, Kuba.
Brawo, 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 Kuba! Chodź! Wyjeżdżamy!
Wyjazd, wyjazd, wyjazd!
Karol!
Karol z Szymkiem. Jedź, Maksiu.
Kubuś, to było do uderzenia.
Dobra, dobra, Kuba, dobry pomysł, brawo. I zostajemy, już zostajemy, tak? Tak, tak, dobrze, panowie. Brawo, Michał, super.